Pierwsza minuta biegu na prowadzeniu Michał Kuncik ma trzy okrążenia na e,
Prowadzenie Marek Kalema pięć, drugi Mateusz Smotarski cztery, trzeci Jakub Szarak cztery, czwarty Łukasz Szczepanik trzy.
pozycji drugiej trzecia Kamczyk. Kosiński przejechał ten. piętnasta minuta biegu, połowa wyścigu za nami. Chronometr. szesnasta minuta biegu minęła, szesnaście minut biegu minęło, Nodel zgasł. Kuba Duszek dwadzieścia dwa, trzeci Grzegorz Rożycki. trzydzieści jeden, Brzeziński trzydzieści, Ulak dwadzieścia osiem. Drugie miejsce.
Trzy, sześć.
Na sportowych obiektach na osiedlu koszyckim rozgrywana jest kolejna eliminacja Mistrzostw Polski Modeli Samochodowych. Tym razem jednak jest to jakaś wersja terenowa.
Tak, dokładnie. Widzowie Tarnowskiej Telewizji Kablowej mieli już okazję zapoznać się z wyścigami modeli zdalnie sterowanych rozgrywanych na, w hali Pałacu Młodzieży na ulicy Gumnickiej. Wtedy jeździliśmy modelami tak zwanymi płaskimi on-road. Dzisiaj na osiedlu Koszyckim, dzięki uprzejmości Rady Osiedla, jesteśmy tutaj gośćmi i rozgrywamy zawody off-roadowe, czyli modele, które jeżdżą w terenie z przeszkodami na nierównym podłożu. Również bardzo ciekawa, może nawet bardziej atrakcyjna dla publiczności wersja zawodów wyścigowych modeli zdalnie sterowanych.
Ilu zawodników z jakich klubów zobaczymy na starcie imprezy?
Jako organizatorów zaskoczyła nas troszeczkę frekwencja naszych zawodów. Bardzo się cieszymy z tego, że ludzie z całej Polski lubią przyjeżdżać do Tarnowa i doceniają zaangażowanie miasta i naszego klubu w to, aby imprezy były jak najbardziej udane. Mamy zgłoszonych dziewięćdziesięciu zawodników. Niektórzy jeżdżą w dwóch klasach, więc to jest około stu modeli na dzisiejszych zawodach, w klasach modeli elektrycznych, jak i spalinowych.
Muszę oczywiście zapytać o reprezentantów Tarnowa.
Tak, oczywiście we wszystkich klasach modelarskich, począwszy od tych klas elektrycznych dla najmłodszych w wersji dwa W D Kadet, jak i w efrowskich, czyli w klasach modelarskich, gdzie rozgrywane są Mistrzostwa Europy. Mamy reprezentantów Tarnowskiego Klubu Modelarstwa Samochodowego, również w klasach spalinowych, szczególnie w klasie I C osiem Badge, takiej naszej Formule jeden, jeżeli chodzi o modele spalinowe off-road. Mamy reprezentację naszego klubu bardzo silną, ponieważ kilku zawodników z Tarnowa jest również reprezentantami Polski w tych klasach.
Jak już powiedziałeś, jest to eliminacja do Mistrzostw Polski. Kto uzyska prawo startu w tych mistrzostwach?
To znaczy tak, każdy zgłoszony do, do eliminacji Mistrzostw Polski, każdy, kto wykupi licencję Ligi Obrony Kraju, która prowadzi te mistrzostwa i ma status związku sportowego w prowadzeniu tej dyscypliny sportowej, jest upoważniony do startach w poszczególnych eliminacjach. To jest piąta suma punktów uzyskana w poszczególnych eliminacjach plus zawody finałowe, które w tym roku odbędą się w Piasecznie pod Warszawą.
W tych zawodach walczymy o tytuł mistrza kraju.
To jeszcze nam proszę powiedzieć, wy jesteście organizatorami, a kto wam pomógł w organizacji tej imprezy?
Tak, Tarnowski Klub Modelarstwa Samochodowego jest głównym organizatorem tej imprezy. Impreza się odbywa pod patronatem Ligi Obrony Kraju. Musimy podziękować bardzo serdecznie Urzędowi Miasta Tarnowa, panu prezydentowi. Klub Tarnowski realizuje program współpracy stowarzyszeń z, z gminą miasta Tarnowa. Pan prezydent ufundował puchary i wszystkie firmy, które dzisiaj nam pomogły, czyli od, począwszy od cateringu, czyli firmy Osteria, przez, przez całą tutaj plejadę pozostałych, którzy w jakikolwiek sposób nam pomogli. Wszystkim jesteśmy wdzięczni i dziękujemy. Zapraszamy do dalszej współpracy.
Pięć sekund do startu. Wójcik Jacek jedzie. Wójcik Michał jedzie. Rud Mateusz jedzie. Michał Czwórnóg jedzie. Dominik Mazur jedzie. Michał Cichy jedzie. Maciej Czwórnóg jedzie. Wielgus Adrian jedzie. Kościński Paweł jedzie. Wystartowała grupa druga w klasie dwa W D Kadet. Minęła pierwsza minuta biegu, na prowadzeniu Michał Wójcik ma trzy okrążenia, na miejscu drugim Paweł Kościński.
Jestem Dziewian Krzysztof, startuję w zawodach już od pięciu lat w eliminacji do Mistrzostw Polski. No i trudnimy się tutaj właśnie modelarstwem kołowym, czyli modelami spalinowymi oraz elektrycznymi, nie? Dla przykładu mamy model na przykład spalinowy, tego typu model Revo, który już jest tam kilkukrotnym mistrzem świata na tym modelu, mistrzostwo zostało zdobyte, prawda? Jest to model, że tak powiem, zarazem i bardzo dobry dla początkujących uczestników, którzy zaczynają się w to bawić, jak i już dla zaawansowanych zawodników, gdyż jest bardzo prosty do przeróbki e, oraz i do startu w klasie, e, prawda, Monster Truck. E, możemy go sobie zobaczyć w środku, jak on wygląda. E, w całości praktycznie jest wykonany z aluminium, ma tylko wahacze plastikowe, gdyż to jest bardzo mocny plastik i on wytrzymuje wszelakiego rodzaju uderzenia. Wiadomo, tam wjedziemy w ścianę, to coś poleci, no nie ma siły ludzkiej na to, tak i w dużym samochodzie, nie? Ale biorąc fakt, iż on, jeśli chodzi o amortyzatory, ma tytanowe, prawda, amortyzatory olejowe, w całości jest łożyskowany, silnik ma trzy przecinek trzy centymetra, który kręci się czterdzieści tysięcy obrotów i ma po trzy konie mechaniczne. Także taki samochód nam się spokojnie, wyciągając z pudełka, rozpędza do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Po jakichś tam większych przeróbkach oczywiście może jechać nawet więcej, ale po prostu nie ma potrzeby to na torach offroadowych, nie? Bo i tak takiej prędkości nie osiągniemy, gdyż tor jest przeważnie ta prosta nam nie pozwala na rozwinięcie pełnej prędkości. To jest klasa na przykład Monster Truck. Jeśli chodzi o modele bardziej szybsze, takie zaawansowane, to jest klasa właśnie Buggy, która tutaj się w tym momencie w Tarnowie podczas tych zawodów rozgrywa. Jest to najbardziej znana klasa na świecie i najwięcej ludzi bierze w tej klasie udział, startuje. Nawet tutaj w Polsce na przykład mamy trzy grupy w tym momencie na tych zawodach w Tarnowie, czyli trzydziestu zawodników liczących się w czołówce, prawda, Polski. Jest to model z napędem na cztery koła, bardzo mocny, szybki, tu już silnik mamy trzy i pół centymetra pojemności, ponad trzy konie mechaniczne osiągają te silniki, też kręcą się ponad czterdzieści tysięcy obrotów. Bardzo szybki, jest to najzwinniejszy, prawda, model. Jeśli chodzi o tą klasę, tak samo dużo rzeczy mamy tutaj tytanowych powkładanych. To samo jest wahacze plastikowe, gdyż to wytrzymuje i to jest takie bezpieczeństwo właśnie przy jakichś uderzeniach, że urwiemy wahacz, a nie poleci coś innego, prawda, droższego w modelu. Model jest, że tak powiem, tak samo w całości łożyskowany, napędzany jest właśnie poprzez ten silnik, poprzez środkowy dyferencjał, ma środkowy dyferencjał, z środkowego dyferencjału wychodzą nam wały kardana, które napędzają przedni i tylny dyferencjał. No i są tu pełne regulacje, jeśli chodzi o dyfery, można stosować różne rodzaje, prawda, olejów, gęstości, przez co robimy albo bardziej y, będzie nam na tył ciągu, a bardziej na przód, w zależności jak ustawimy sobie pod dany tor lub pod ustawienia zawodnika. Jest to model z firmy Kyosho, jednej z znanej, najbardziej znanej na świecie firmy i, że tak powiem, no, jeden, no, ta firma już ma siedem razy tak samo mistrzostwo świata na tych modelach. Jest to jedna firma, która po prostu ma tyle tytułów na swoim koncie. Nie tylko w tych modelach właśnie offroadowych, jak i onroadowych i tam wszelkiego rodzaju, też robią samoloty, prawda, śmigłowce, tego typu rzeczy <laughs> związanych z modelarstwem. Wszystko jeździ, lata, <laughs> także bardzo fajna zabawa. Zachęcam wszystkich do udziału. No i zapraszamy do najbliższych sklepów modelarskich.
No właśnie, z tego wynika, że to są modele w pewnym sensie fabryczne, ale jaka jest wasza rola w przygotowaniu właśnie do zawodów?
Znaczy, powiem tak, pomiędzy modelami typu R T R, czyli gotowymi, złożonymi z pudełka, to są właśnie te modele. To jest, że tak powiem, początek historii modelarstwa, nie? Jest to dla nas łatwiejsze teraz w tym momencie, w, ty, w tych czasach, które mamy, bo kupujemy taki model i od razu się na nim uczymy, jest poskładany. I jeżeli po prostu nas wciąga to i chcemy startować w zawodach, zaczynają się właśnie tego typu modele. To jest model, który kupujemy, jest w proszku, nie ma nic. Całego składamy, musimy sobie dokupić elektronikę, czyli serwomechanizmy, które sterują gazem, hamulcem, jak zarówno skrętem oraz w zależności jaki silnik, nie? No, silników też mamy szeroką gamę, prawda, na rynku. Tu akurat jest silnik Oriona wsadzony, też bardzo znanej firmy szwajcarskiej. W tym momencie <clears throat> też między innymi przejęta przez koncern właśnie Kyosho, nie? Są to bardzo mocne i szybkie silniki. Jak zaobserwujecie za chwileczkę podczas biegów eliminacyjnych, no nie do wiary jak to chodzi. <laughs> Tutaj na przykład mamy model na przykład też Budgie, tylko w wersji R T R, czyli gotowy dla zwykłego śmiertelnika, przychodzimy, kupujemy. Tak samo możemy w zawodach wystartować, nie? Żeby się nauczyć jeździć, nauczyć się obsługiwać taki model, a potem właśnie zaczynamy już na coś lepszego przechodzić, bo naprawdę <laughs> nie polecam komuś od razu kupić model za, e, prawda, do którego dołożymy w całości ze wszystkim cztery tysiące złotych i go zaraz, prawda, zepsujemy wjeżdżając w ścianę czy coś, bo to się mija, prawda, z celem, a to jest model, który już można zakupić w kwocie tysiąc sześćset złotych. Jest to na przykład na rynek polski bardzo przystępna cena, są to, jest to dużo takich modeli właśnie sprzedawanych przez nas i każdy zaczyna na tym właśnie jeździć, próbować właśnie swoich możliwości. Na przykład mamy skalę jeden osiem, to jest, to karoseria to jest taka wydmuszka, że tak powiem. <laughs> Bardzo ładnie wygląda, są różne malowania, ale one wychodzą dokładnie identycznej, znaczy odwzorowanie w skali jeden do jeden, prawda? Tak jak model jeździ na torze, tak samo wychodzi produkowany przez tą firmę w postaci modelu, prawda? Są nazwiska na karoseriach pisane, no są wszystko licencje opłacane przez te firmy, żeby ten model, prawda, było odwzorowanie no, w skali jeden do jeden. Jeśli chodzi o ten modelik, to prawda, tak samo mamy. Czy, tu akurat mamy dwa dyferencjały, tak samo hamulce tarczowe na dyferencjałach środkowych, dyferencjał, na dyferencjał przód, dyferencjał tył, prawda, jest. Model osiąga ponad sto kilometrów na godzinę, w, gdzieś w około okolicach trzech sekund się rozpędza do tych stu kilometrów na godzinę. Reprezentujemy tutaj zawodników naszych teamowych, czyli Team R C Model Sport. Mamy pierwszą czołówkę w Polsce, jeśli chodzi o modele Budgie. W zeszłego roku mamy Mistrzostwo Polski, no i w tym roku tak samo nam się szykuje następne Mistrzostwo Polski, no i mamy wicemistrza i, i, no i dalszym, prawda, te miejsca, także mamy dużo, dużo właśnie zawodników firmowych, których sponsorujemy właśnie przez nasz sklep R C Model Sport.
Chłopak jak nie przyjdzie do tego.